Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, pod ostatnim nagraniem Duchowy Chleb, Duchowe Słowo, kiedy mówiliśmy sobie, zadaliśmy sobie pytanie protestantom, odpowiedź nie padła. Jak to jest, że oni nas oskarżają, że spożywamy, prawda, fizyczny chleb, tak, który jest ciałem Chrystusa, i jak coś fizyczny pokarm może być pokarmem dla duszy, tak? No to zadałem im pytanie, bo właśnie krytykując nas za to, co robią? Kupują chleb i go spożywają, tak? Zwykły chleb z Tesco, chleb, wino i piją, tak? A więc jak to, co, jak ten fizyczny chleb, który wy spożywacie, panie Rafale i panie Madziu, i pijecie fizyczne wino, może być dla was pokarmem duchowym, skoro to, co fizyczne, nie może karmić ducha, tak? No i odpowiedzi brak. Pani Magda pisała, że Słowo Boże jest pokarmem duchowym. No to pokazaliśmy jej, prawda, Pani Madziu, to jest fizyczne Pismo Święte, fizyczne kartki z fizycznym drukiem, tak? I Pani też takie czyta, więc jak w fizycznych kartkach z fizycznym drukiem może być duchowy pokarm, skoro sięga Pani do fizycznej, do fizycznego dzieła rąk ludzkich, tak? Bo Pismo Święte, tak, ma Słowo Boże, ale jest, no niestety, papier zrobiony przez człowieka, wydrukowany przez człowieka i jest to coś fizycznego, tak? Coś, co podlega zniszczeniu. Co pani Madzia napisała? Steki takich tam esejów, odpowiedzi brak. Moi drodzy, no wiele jest odpowiedzi, pytań bez odpowiedzi strony, ze strony protestantów, manipulacji, przekłamań. I jednym z takich przykładów przekłamania właśnie Eucharystii, no to jest nasz pan Rafał, który pod ostatnim nagraniem umieścił taki oto wpis, który jest po prostu świadectwem indolencji, prawda? No i pod tym wpisem oczywiście są, no tutaj dwa lajki, no to niedużo, no ale przeczytajmy sobie właśnie tą manipulację i zwrócimy sobie tutaj uwagę na pewne rzeczy, które dyskwalifikują protestantyzm yy, i tak już zdyskwalifikowany. Zaczynamy. Yy, Rafał Kowalski. Błogosławieństwo. Yy, I teraz tak zaczyna. To jest ciało moje. Mateusza dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć. I teraz zobaczmy. To jest to protestanckie staranie się, egzegeza, hermeneutyka, właśnie takie, takie postarajmy się teraz zrozumieć słowa naszego Zbawiciela, postarajmy się, takie właśnie Wejście niby poważne, ale zaraz się będą właśnie pod takimi zagrywkami, postarajmy się zrozumieć, właśnie tak egzegetycznie podejść, kryje się całe szambo. Zrozumieć słowa naszego Zbawiciela Chrystusa tak, jak je wypowiedział, słowo po słowie. Wziął chleb i pobłogosławił. Ale co pobłogosławił? Pismo nie mówi, że Chrystus wziął chleb i pobłogosławił go, albo że pobłogosławił chleb, który wziął. Tak więc, i zobaczmy, i tu jest yy, głupota, tak więc wydaje się bardziej prawdopodobne, że pobłogosławił swoich uczniów i apostołów, których wyznaczył świadkami swojego ukrzyżowania i w nich, zobaczcie jaka tania zagrywka, pozostawił swoje błogosławione słowo, które jest chlebem życia, jak jest napisane, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Moi drodzy, zobaczmy sobie tutaj na pewną głupotę i indolentną indolencję i tak już indolentnego protestantyzmu. Zagrywka. Co Chrystus pobłogosławił? Wziął chleb, ale co pobłogosławił? Chleb pobłogosławił i wino, tak? Moi drodzy, przeanalizujmy sobie szybciutko ten dwadzieścia sześć dwadzieścia sześć Mateusza. Tak, dwadzieścia sześć dwadzieścia sześć mówi: a gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Logicznie myśląc, gramatycznie nawet, oni spożywali, tak? A Chrystus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo nad chlebem, połamał i dał uczniom, mówiąc, jest to logiczna konsekwencja, tak? Że skoro bierze chleb, błogosławi, łamie i daje uczniom, jest pewna ciągłość, tak? Co Rafałek wciska? Wziął chleb i, od, i po, pobłogosławił apostołów, połamał i dał uczniom, mówiąc, tak? Czyli wziął chleb, pobłogosławił apostołów, a następnie go połamał i dał uczniom. Widzicie tutaj załamanie. Rafałku drogi, widzisz, próbujesz sobie bronić jakiejś swojej y, sekciarskiej tezy, natomiast przejdźmy sobie troszeczkę do pierwszego listu do Koryntian i tam sobie coś zobaczymy, Rafałku, w rozdziale dziesiątym. Otóż w rozdziale dziesiątym pisze od czternastego. Dlatego też, najmilsi moi, strzeżcie się bałwochwalstwa. Mówię jak do ludzi rozsądnych, zresztą osądźcie sami to, co mówię. Zobaczmy, kielich błogosławieństwa, który błogosławimy. Czyż nie jest udziałem we krwi, czyż nie jest udziałem we krwi Chrystusa chleb, który łamiemy, czy nie jest udziałem w ciele Chrystusa?
Zobaczmy. No tak? Bierzcie i jedzcie z niego wszyscy. Następnie wziął kielich, odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc, pijcie z niego wszyscy, tak? No i wiadomo, Chrystus powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę. I apostołowie, święty Paweł w liście do Koryntian mówi o błogosławieniu chleb, y, kielicha, o, o łamaniu chleba, czyli Chrystus y, błogosławił jedno i drugie. Święty Paweł nam tu przytacza, czy kielich, który błogosławimy, a więc nie błogosławił, Rafałku, apostołów i uczniów, tylko błogosławił kielich, błogosławił chleb, który wziął. Po błogosławieństwie połamał go i dał swoim uczniom, Rafałku, a nie, że błogosławił uczniów. Więc jest to e, próba bardzo taniej zagrywki, e, która po prostu świadczy tylko i obnaża waszą e, indolentną indolencję. Tak? Więc, Rafałku, strzeliłeś sobie e, samobuja, tak? W Ewangelii Świętego Łukasza jest, gdy zajął z nimi miejsce u stołu, to jest Emaus, tak? Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, błogosławił apostołów, czy uczniów z Emaus, ich błogosławił? Nie, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. A więc Chrystus błogosławił chleb, Rafałku. Chleb błogosławił i wino. Tak, zobaczmy teraz tutaj kolejną herezjadę, która dyskredytuje protestantyzm. Tak więc wydaje się bardzo prawdopodobne, że pobłogosławił swoich uczniów. Rafałku, prawdopodobne to znaczy nie jest pewna. Skoro nie jest pewne, czy pobłogosławił chleb czy uczniów, to dlaczego z taką zażarcie, zażartą zażarłością zwalczacie Najświętszą Eucharystię, podczas gdy w waszych esejach używacie najprawdopodobniej, tak? Należy, tak więc wydaje, wydaje się bardzo prawdopodobne, tak? Wydaje się. Rafałku, jeśli coś ci się wydaje, to dlaczego za to, co coś ci się wydaje, oddajesz życie? Dlaczego nas potępiasz, nas, rzymskich katolików, za przenajświętszą ofiarę i wiarę, że chleb staje się najświętszym ciałem Chrystusa, podczas gdy to, co głosisz, jest niczym innym jak czymś, co ci się wydaje.
Widzicie tutaj ten kontrastowy kontrast. My jesteśmy święcie przekonani, wierzymy w Najświętsze Słowo Chrystusa i w Jego świętą wszechmoc. To jest ciało moje. Tak? Rafałek wyjeżdża tutaj, czy Chrystus pobłogosławił chleb? No nie, najprawdopodobniej wydaje się, że pobłogosławił. Czyli jesteś pewny, że pobłogosławił apostołów, czy nie? Nie jesteś pewny, bo gdybyś był pewny, to by, to by pisało, że pobłogosławił apostołowi koniec. A tu jest wydaje się, prawdopodobnie pobłogosławił, tak? Czyli wy, wy stojąc na pozycji wydawania wam się, na, na pozycji prawdopodobieństwa, szczekacie na święty Kościół rzymskokatolicki, sami trwając w pozycji prawdopodobieństwa i wydawania się, co nie jest pewnością. I tutaj zadam to odwieczne pytanie, e, w cudzysłowie odwieczne, tak, no ale o, o, od ponad roku je zadajemy. Skąd jesteście pewni, że wasza interpretacja szóstego rozdziału Ewangelii Świętego Jana jest prawdziwie prawdziwa, zgodna z zamysłem Ojca? Że, zgod- że jest ta prawda, w której należy oddawać cześć Ojcu. Wasza interpretacja. I nie lejcie wody o tym, czy Słowo Boże jest omylne, czy nie, bo jest nieomylne. Tylko mnie chodzi o interpretację, gdyż ludzie głupi i niedouczeni interpretują je na swoją zgubę. Więc udowodnijcie mi ze Słowem Bożym w ręku, że wasza interpretacja Słowa Bożego, szóstego rozdziału Ewangelii Świętego Jana, jak i całego Słowa Bożego jest nieomylna. Znaczy nieomylna, no tak, nieomylna, prawdziwie prawdziwa. Bo póki co to nieraz po raz wydaje mi się, jak się słucha pastorów, to też my tak myślimy, ja myślę, wydaje mi się prawdopodobne, tak? A tak szczekacie antykatolicko, jakbyście byli yy, przenajświętszymi, przenie, przenieomylnymi yy, wyznawcami Boga. Przenieomylnie nieomylnymi. A co tu prezentujesz, Rafałku? Prawdopodobnie. No nie, nieprawdopodobnie, bo logika nawet zdania i ciągłość czynności wskazuje na to, że błogosławił chleb, Rafałku, a nie yy, apostołów. Tak więc wydaje się bardzo prawdopodobne, że błogosławił swoim uczniom. I następnie tak Chrystus powiedział także w Ewangelii Jana, słowo, które powiedziałem do was, są duchem i życiem. Tak więc wydaje, wydaje się znowu, że raczej błogosławił swych uczniów, ee, prawda, swoich apostołów, w których zło został złożony chleb życia bardziej niż rzeczywisty chleb, tak? Czyli błogosławił apostołów bardziej niż rzeczywisty chleb, ale znów mamy wydaje się.
Tak? Czyli tak pewne, że niepewne, bo niepewne, ale pewne, ale niepewne. I z tej niepewności tak się trzymacie tego jak rzep psiego ogona i plujecie na święty, nieomylny Kościół. Sami nie potrafiąc uzasadnić, że wasza interpretacja jest ta, która jest zgodna z zamysłem Boga. Tak, no i tam później Rafałek leje wodę, tak, że został złożony chleb życia bardziej niż rzeczywisty chleb, ponieważ rzeczywisty chleb ma koniec. No i co z tego? Chlebem, który my spożywamy, jest ciało Chrystusa, Rafałku. Następnie Rafałek pisze, tak? W Ewangelii Mateusza rozdziela, w rozdziale piętnastym jest napisane, że Chrystus powiedział: wszystko, co wchodzi do ust, idzie do żołądka i na zewnątrz się wydala. Ale błogosławieństwo Chrystusa utrzymywało jego uczniów i apostołów zarówno cieleśnie i duchowo. Tak? No tylko, że w Słowie Bożym też nie jest napisane, że, błogo, że w wieczerniku Chrystus pobłogosławił apostołów. Czyli opierasz swoje wymioty, Rafałku, na prawdopodobieństwach i na wydawaniu się. Błogosławieństwo Chrystusa utrzymywało jego uczniów i apostołów zarówno cieleśnie i duchowo. Zgodnie z tym, co zostało napisane, żaden z nich nie zginął prócz syna zatracenia, by się wypełniło pismo, które mówi e, także, że Jezus wziął chleb. Uwaga, tutaj jest następny badziew. E, Pismo, które mówi, że Jezus wziął chleb, łamał go i dawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje za was wydane. Tutaj jest odnośnik do pierwszego Koryntian jedenaście dwadzieścia cztery. I dalej Rafałek ciągnie. Ale on nie powiedział, że ten chleb jest moim ciałem, albo że ten chleb zostanie wydany za życie świata. Chrystus powiedział za to, cóż dopiero gdy ujrzycie. I to jakiś taki kiełbasiana kiełbasa, tak? Chrystus, to jeszcze raz przeczytajmy. To yy, tak, bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje za was wydane, odnośnik pierwszy Koryntian jedenaście dwadzieścia cztery, ale on nie powiedział, że ten chleb jest moim ciałem, albo że ten chleb zostanie wydany za życie świata. No to Rafałku tak powiedział, że nie powiedział, nie powiedział, a jednak ja ci teraz przeczytam, Rafałku, że powiedział. Więc zobaczmy sobie tutaj tą otwartą konfrontację tego zakłamanego, wymiotnego fałszu rafałkowego i całego chłamu protestanckiego, bo za tym się Kryje cały protestantyzm ze słowami Chrystusa. Więc jeszcze raz, ale on nie powiedział, że ten chleb jest moim ciałem. No, tak powiedział, że nie powiedział, a ja ci, Rafałku, powiem, że powiedział i sobie to teraz przeczytamy, dlatego, bo Chrystus mówi, chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. A więc powiedział, że tym chlebem jest jego ciało? Powiedział, Rafałku, tylko jesteś za głupi, żeby to przeczytać, zrozumieć, bo czytasz to Pismo Święte, to tu, to, to tam taką kiełbasą kiełbasianą robisz, a nie umiesz sobie połączyć faktów. Jesteś, Rafałku, za głupiutki, żeby zrozumieć Pismo Święte. Za głupiutki jesteś, ty i cały protestantyzm. Tu już mówię bezwzględnie cały, zielony, luterański, kalwiny, cały protestantyzm jest za głupi. Z tymi wszystkimi profesorami, ojcami reformacji, tych wszystkich tam Zwinglich, Winglich, Husów, Lutrów, za głupi. Ofiarą padliście ojców kłamstwa. On nie powiedział, że ten chleb jest moim ciałem. Chleb, który ja wam dam, jest moim ciałem za życie świata. Widzisz, Rafałku, jak jasno przeczysz Słowu Bożemu? Ale do szczekania protestantyzm jest pierwszy. Ale jak im się wykaże kłamstwo, zada trudne pytania, to ich nie ma. Leją dalej wodę i udają, że nie ma. Więc jeszcze raz, Rafałku, dlaczego podczas waszych tych tam pamiątek macie fizyczny chleb i fizycznego winiaka, a nie duchowy chleb? Panie Madziu, dlaczego właśnie karmisz się, spożywasz fizyczny chleb na waszych pamiątkach i czytasz fizyczne Pismo Święte, jak nic co fizyczne nie może być pokarmem duchowym? Rafa, Rafałku, Madziu, ładnie tu pisać, a nie lać wody, jakieś tam eseje, co tam kto powiedział. Macie odpowiadać na pytania. Pozdrawiam.